Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia i w dzisiejszym odcinku popracujemy sobie trochę z końmi na hali. Dawno tutaj nie były, więc sobie troszeczkę jeszcze znowu eksplorują, pilnują. Eksplorują moje rzeczy. On tu aparat chciał mi ugryźć. I fun fact jest taki, że ten odcinek miał być inny, bo mieliśmy w planach pokazać Wam nową kolekcję i zrobić tutaj ładną jazdę na Sonice, spróbować, pokazać Wam nową kolekcję, którą kupiłam. Później okazało się, że nie wzięłam czapraka, więc stwierdziłam, że zrobimy zwykłą jazdę. Okazało się, że nie mam ogłowia. A jak chciałam później zrobić, mówię, okej, dobra, to zrobię na innym ogłowiu. Okazało się, że do siodła nie mam popręgu, pozostawiłam w drugim aucie, więc mamy takiego gołego konia, bo nie jestem w stanie zrobić tej jazdy. Więc postanowiłam, że zrobimy sobie może coś z drążkami. Wiem, że Wam się bardzo mały podobał, który skakał. No ja nie chcę, żeby on, wiadomo, skakał, nie będziemy mu robić jakieś podwyższania i tak dalej, bo on jest jeszcze na to za mały. Natomiast to, czy będzie leżał drąg na ziemi i czy on będzie chciał go przeskoczyć, czy nie, to jest tylko i wyłącznie jego chęć. Więc pomyślałam, że zrobimy jakieś drążki, żeby Sonia też sobie na drążkach pochodziła. Fajnie jest dzisiaj zlana hala akurat. O dziwo, jest taka twarda, więc powinno być im na pewno łatwiej. I też przez to, że jest taka wilgotna, to łatwiej się tu oddycha. Czuję, że jest trochę chłodniej, bo dzisiaj jest strasznie gorąco. Więc wy się rozstępowujecie idealnie, po prostu moje konie same się rozstępowują, ja nie muszę nic robić. Tak. O, pierwszy. Zauważcie w ogóle, że mały już sobie chodzi w kantarku. Ja już go powoli uczę prowadzenia na kantarze i powiem, że idzie to całkiem dobrze, bo dzisiaj nawet na kantarze go łapałam nie za uwiąz. Oczywiście moje rzeczy. To on już bardzo fajnie idzie, daje się na przykład złapać, się nie odsadza, nawet robi swoje pierwsze kroczki. Pokażesz się teraz. Teraz to jest na hali. O, dupka fajna, tak? Stój, stój, stój. No, złapałam za kantarek. O, fajnie. A chodź się przejdziemy. Kroczka. Chodź. No super. No, fajnie jakbym miała uwiąz, ale i tak to, że taki źrebaczek i pozwala sobie tak, to jest super. Nie, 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 nie panikujemy. Ta, ja wiem, że tam poszła mama, ale ty stoisz ze mną, tak? No. Teraz możesz iść do mamy, proszę. Możesz iść. Ale on nie chce iść, bo chce, żeby go drapać. Możesz iść. Więc fajnie, naprawdę się fajnie nauczył, bo można spokojnie już go sobie przytrzymać. Jak na przykład nagrywaliśmy jakiegoś TikToka, to brakowało nam metra. Mówię, chodź, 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 więc już łatwiej jest z nim pracować, bo wcześniej to musieliśmy się dostosować, gdzie on pójdzie, gdzie on stanie, a teraz już możemy naprawdę więcej. Więc fajne jest. Naprawdę jest bardzo grzeczny jak na źrebaczka, bo nigdy nie miał jakichś odruchów kopania, jedynie w boksie, to co Wam kiedyś mówiłam, ale tak gdzieś na padoku czy coś, to nigdy nie próbował atakować, czy kopać ten człowieka, czy wpadać, albo jak biegał, to zawsze nas omijał, co też widzieliście na filmach, a nie tak jak niektóre źrebaki tutaj gdzieś wpadają w plecy i w ogóle nie patrzą. Więc to fajne, bo ma szacunek do człowieka już tak naprawdę od pierwszych miesięcy.
Niestety miałam trochę inny plan. Chciałam wsiąść, no nie wyszło, ale szczerze dzisiaj jest tak duszno, że nie chce mi się wsiadać. Coś się trochę rozleniwiłam, muszę wrócić do jazd. No ale co, zaczniemy sobie od jakiejś takiej drobnej rozgrzewki. Nie będziemy też robić nie wiadomo jakiej tutaj. Sonia wciąż wraca do formy, ale po tym jak ostatnio na nią wsiadłam, na oklep i ona w sumie nic nie robiła, to stwierdziłam, że jedyną przeszkodą jest tutaj jej opadnięty brzuch, ale pleców nie ma w sumie aż tak mocno zapadniętych. Ona po prostu ma bardzo duży brzuch, który daje taką iluzję, że ten kręgosłup jest jeszcze niżej, no bo ona dość mocny miała ten brzuch wielki i teraz jej został. Dlatego musi się ruszać i trochę schudnąć. No idziemy. Hop, kus. Sonika, to źrebak zareagował, a ty nie. O. Możecie nie latać przez środek, tylko po ścianie ładnie. No, źrebak nie zrozumiał, miał być kus. Nie, nie, nie. Idziemy w jedną stronę, Sonika. Będziemy się uczyć dyscypliny teraz. Idziemy w lewo. Popisuwa musi być. Prt. Powoli, bo jest trochę równo, ale... Trochę równo, ale... Ja pierdzielę, ty się zachowujesz jak quarter horse, a nie jak Anglik. To był taki zwrot na zadzie, jak nie wiem. Taki zwrot na zadzie, żeś zrobił. Przysiadł dosłownie, piruet w miejscu. No tak, w mój aparat! Ty dziadu mały! Będziesz mi płacił za to. Prawie mi kopał, jakby ten aparat tak poleciał, to by było. W miejscu.
To jest normalny piach na aparat.
No patrz, co on wyprawia! Przecież on bryka, kurde, wyżej niż swoje uszy. Przed chwilą tak bryknął. Co ty robisz? I dupą jeszcze mnie upomina, że co marudzisz? On naprawdę tu na tym podłożu to się poczuwa. No ale dobrze, niech się trochę wybryka. Tutaj w sumie jest trochę, nie wiem czy bezpieczniej w sumie jak na niego, bo to co on <laughs> robi to...
No co mu się stanie? Wywali się co najwyżej.
Osiem, osiem.
I karotę.
Ale zrobił piruet taką. Taką zrobił. Mogłam zrobić zdjęcie. Taką zrobiłeś. Ostatnio tak bryknął. Zrobił tak i prosto Sonice tak w szczenę, a ona nawet nie zareagowała, czajcie.
No już się Sonika na niego denerwuje.
O, już się na niego denerwuje. To dobrze, denerwuj się trochę na niego, matka, bo nie. Ostatnio w zęby dostałaś od niego i nawet go nie skarciłaś za to. Ale taki piruet! Nie dość, że tam, na tym, tu w powietrzu. Powinnam ci robić zdjęcie cały czas, ale też nie chcę, żeby co chwilę klikał aparat do... Dobrze, że mamy to nagrane. Ale Sonika, ja bym chciała pogonić ciebie tak, żeby nie poganiać młodego, okej? Mhm, to jest niemożliwe.
Ale on jest straszny, nie? W sensie on jest, ja nie wiem, on jest naprawdę taki żywy źrebak. Ma tyle życia w sobie. Te wszystkie inne źrebaki to one pół dnia leżą i śpią. To już się zmęczyłeś? To dobrze. Fajnie, gdyby twoja energia kiedyś się trochę kończyła. Ja nie muszę tu prowadzić odcinka, ja wystarczy, że jak to wpuszczę i po prostu będę nagrywać cały czas. Ale on jak koło nas przechodzi, to robi taką popisówę, nie?
No.
Tylko robi. Idźcie. Naprawdę, on jak przy nas jest, to musi gdzieś tu sobie ryknąć, tu gdzieś sobie machnąć główką, że no, patrzcie. Zrobię im zdjęcia i porównamy zdjęcia, jak miał miesiąc, tak? Miesiąc? I ile on tutaj miał, jak tu wszedł na halę? Mam gdzieś zapisane te zdjęcia, to będzie widać, jak urósł. Co on się jej dupy tak czepił? <laughs> Masakra. On ją zmusza do biegania. To jest im motywator, tak jak my idziemy na bieganie i Michał mnie zmusza. Biegnij, biegnij dalej. To ja jestem Sonika, Michał jest sernikiem. <laughs> Dawaj, co się obijasz? Biegnij! A ja jestem jak Sonika totalnie. Po co? <laughs> No i będę to sprzątać. Idziemy. Sonika, no. Twoje dziecko. Ale go zepchała.
Ona to nieuważna o dziecko.
Tak, ona w ogóle nie uważa. Ona ma gdzieś. Czemu wy robicie jakieś ósemki w ogóle?
Bo ona chce wymyślać.
Ona ma go dość. Ja, ale szczerze, na jej miejscu też bym miała. On ją po prostu co chwilę pogania. Jej! Ale serio, oni robią ósemkę. Znowu zrobili ósemkę. Patrz. Teraz kręci i znowu zrobi. Pa. <laughs> Czaisz? Ej, ale to jest dobry trening, bo ćwiczy sobie na dwie strony, więc fajnie. Udajmy, że to jest celowe. No idziemy. I znowu, zaraz zrobię zmianę po skosie. Pewnie? Nie, zablokowało. Nie, oczywiście. Tu i zmiana. Niesamowite po prostu. Jeszcze przez te dwa drążki. No nie myślałam. Wcześniej przez nie przeszło. Już się zmęczyłaś? Dobra, odsapnij. On już się zmęczył. Chodź, dzieciaczku, do nas.
Biedny.
Chodź, dzieciaczku. Chodź. A ja mam marchewkę, popatrz.
Wybiegany.
Masz. No masz, stój. Stój. Prt. Popatrz. A czekaj, bo za duże. Mhm.
No mikrofon podstawimy jak chrupie ASMR.
Jaki słodziak, tobie też dam, no. Takie jest buzi, ale muszę się z wami podzielić, żeby każdy dostał. Ona już się zatrzymała, pa. Ciągle chodziła i nagle stwierdziła, ja też się zatrzymam.
Słyszała chrupnięcie i od razu zabrała.
Mhm. Czekajcie, dzieci. Jaka matka, taki syn. <laughs> Nie, tylko że on jeszcze tak nie umie łapać. Chociaż już delikatniej łapie, bo wtedy to mnie ugryzł. Już dużo delikatniej. Natomiast ten. Sprawdzimy nóżki. A dasz nóżkę? Stój, stój, stój. Ja wiem, że mama poszła. Prt. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tak. Chciał mnie ugryźć. <laughs> Bardzo pochwaliłeś go i chciał mnie ugryźć. Daj nóżkę. Tak. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie, nie. Nie możesz się odsadzać. On jak ogólnie chce uciec do tyłu, to ja go nie puszczam, żeby nie było tak, że on mi się odsadza, ja go puszczam i on się wtedy uczy, więc ja go przytrzymuję. Dopóki się nie uspokoi, to go nie popuszczę, no bo on tak miał na początku rzeczywiście, że się odsadzał, ale teraz nie chcę, żeby nauczył się, nie? Żeby wiedział, że wtedy nie ma odpuszczenia, tak? Bo jestem grzeczny, to mogę iść. Super. Ale bardzo, bardzo jest grzeczny w ogóle, naprawdę. Ja nigdy nie miałam styczności ze źrebakami, oczywiście tutaj mi pomógł, w ogóle Kowal mi <laughs> pomógł z założeniem jemu kantara i z pokazaniem, jak z nim pracować, bo no, mój Kowal miał po prostu, ma większe doświadczenie, więc akurat jak ostatnio było Soniki, to go poprosiłam o pomoc. Pomógł mi, pokazał co i jak mam robić, jak pracować i po prostu zrobił mi konia cudo, ale tak naprawdę sam Kowal powiedział, że no, on jest po prostu taki grzeczny, że za dużo nie musiał z nim robić. On taki chyba z natury już będzie, że jest naprawdę fajnym źrebakiem. Brakuje nam jeszcze nauczenia go dobrze chodzenia na uwiązie, ale to stopniowo, bo dopiero robimy tak trzecią czy czwartą sesję takiej nauki. I jak się nauczy fajnie chodzić na uwiązie, to później jakąś przyczepę i będziemy wchodzić do przyczepy.
Po tacie jest fajnie.
Po tacie jest fajny chyba. My taty nie znamy, ale mówili, że ma bardzo fajny charakter, bo ty to masz trudny.
No ale widać nawet było.
Masz.
Nie śmierdzi tu spoconym koniem.
No mam jeszcze kawałek, chcesz? Umiesz gryźć? A to pogryziesz? To trochę większe ci dałam. A ty już zęby masz. Powinieneś sobie radzić. Tak, poradziłem sobie. Jestem taki fajny. Taki fajny. No teraz jeszcze tak oczywiście zmienia kolory. Jest taki nijaki, bo ani to nie gniade, ani to izabelowate. Zrobi się taki trochę szarawy, ale on zrzuca tą źrebięcą sierść. Nie mam już, nie mam już, no popatrz, puste, no to nie ma. To co ty szukasz? Musisz się nauczyć, że jak nie ma, to nie ma. Nie wyczaruje się, jak będziesz łapał wargami. Dobra, lepiej wstanę, bo jak on nagle zrobi taką ninję, to dostanę z kopyta tak. Ja wiem, że tak potrafisz. Tylko nie, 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 już nie wolno. Już nie chcę, to uciekamy, tak. Żeby nie wchodził na mnie, no bo on już coraz bardziej nie. Ale reaguje, już nie masz out.
Nie, nie mam już. W ogóle rozpieszczenie to nie zaczęłam ja, tylko jego chrzestny stajenny. Tak, jego nauczył marchewek. On go nauczył marchewek, on już wie, że dostanie wieczorem marchewki. Taki z niego koń, tak? A ty też wiesz, dlatego tak ładnie wyglądasz, bo ty się tak ładnie błyszczysz. No brzuszek masz taki trochę duży, ale ładnie wygląda. On też jest, w ogóle jaki on jest duży.
Zastanawiam się, gdzie ona idzie, ona nabija kroki.
Zatrzymasz się? Mogliśmy jej naprawdę dać bransoletkę na nogę i zobaczyć, ile nabije.
No. Jak zrobił parą.
Dobrze, przygotowaliśmy im tor przeszkód. Tam, co prawda mały, przed chwilą to w las, jak to robiliśmy, tak mówiąc. Więc chciałam, żeby Sonia trochę przechodziła przez drążki, ale oni po prostu już zasypiają. I myślałam, żeby ona sobie troszeczkę galopem pobiegała, bo ona dzisiaj w ogóle nie galopowała. Możesz podnieść nóżki. Mhm. Mi głównie zależy na Sonice, co będzie robił mały, to będzie robił mały, natomiast proszę nie rozwalać nam konstrukcji, tak? Dziękujemy za wysłuchanie mojej prośby. Dawaj, Sonia. Idziemy. O Jezus, zapomniałam, że jest źrebak. Ja tak skupiłam się na niej. Hop! Ty, on to lepiej przebiegł od ciebie, Sonika. I nawet mu pasowało, chociaż jest źrebakiem. Nie wiem, jak mu to pasowało. <laughs> Bo to jest ustawione na Sonikę. Sonika, a on to trochę różnica, nie? Chociaż on ma długie nogi. Nie tak. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Nie, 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 nie. Prt. Tu. O, o kurde. Teraz to poleciałeś za szybko i nie pasowało. <laughs> I się zatrzymał w rogu, nie? Tak się robi, jak na przykład jakiś koń ci pędzi na hali i jest nie do zatrzymania, to ludzie zwykle biegną i do rogu zatrzymują tego konia. Dzięki za wysłuchanie mojej prośby. <laughs> Zatrzymał się przed tym, nie? On miał takie, nie mogę rozwalić. Nie mogę, mówiła, że nie mogę. Ale czekaj, bo ja nie wiem, co ty robisz. Nie, powiedziałam coś. <laughs> Nie można rozwalać. W ogóle, kto to tak wywrócił? O Jezus, jakie to ciężkie jest. Ja cię pilnuję tu, żebyś wiedział. Idziemy. Come on, zapraszam. Młody się wczuł.
<laughs> Ja się schowałam, bo ja już nie wiedziałam, co on robi. Żeby on też nie spanikował, że ja stoję, nie? Żeby miał miejsce. Ty jesteś naprawdę upośledzony. On jest zadowolony, że musi to przechodzić. On to traktuje jak wyzwanie. Że co to dla mnie? Pff. To jest w ogóle ułożone dla mamy. Mama ucieka, żeby to robić. Dawaj, Sonia. Ale dopiero był taki zmęczony, znowu się odpalił, nie? Ja już się zmęczyłam. Dobra, ostatni raz, jak przebiegniecie ładnie. Jak brzydko, to nie. Znaczy mówię o Sonice, bo se... Dawaj, Sonia, galop. I hop. Jezus! Ty chyba zapomniałaś, jak się nogi podnosi. Jeszcze raz.
Na łeb poleciała, już kokolina.
Prawie się wywróciła. Idź. Dawaj. I hop. I... Sonika, twoje dziecko lepiej to przechodzi. A ono się urodziło niedawno, jeszcze nie ma 3 <laughs> miesięcy. I robi to lepiej niż <coughs> ty, a masz 16 lat. I patrz, hop, hop, hop. Pięknie, szkoda, że na złą nogę. To nawet, nie, młody też galopował teraz na złą. Ale sucho już i ledwo co mówię. <clears throat> Tak mi się pić chce. Okej, ostatni raz. O kurde, ale sobie piachem sypę. Hop! Sonika, ale to jest na galop, a nie na kłus. Dobra, ostatni raz galopem. Ale galopem i koniec. I obiecuję, że koniec. Bo ty musisz trochę sobie przypomnieć, jak się nogi podnosi kobyła. Bo wstyd. I hop. Noga zła. Dobra, już dajemy jej spokój. Ona w ogóle zapomniała, jak się podnosi nogi. Ona zawsze była takim koniem, że po prostu nie potrafiła zrzucić drąga, bo się bała go zrzucić. Bardzo szanowała drągi, nie pukała drągów przechodząc kłusem, czy jak leżały na ziemi. Zawsze po prostu, w przeciwieństwie do siwego, no bo siwy to wszystko stuka, tak? Ale widzę, że po porodzie się zmieniło. Ma wyrąbane, nie? Czy wleci we wszystkie, to naprawdę. Albo jej tak ten brzuch przeszkadza. <laughs> Zwalmy na brzuch, bo nie mam innego wytłumaczenia. Dobrze, kochani moi, będziemy już kończyć powoli ten odcinek, ponieważ już się zbiera w ogóle jakaś wichura za tym. Nagle tutaj zaczęły tak drzwi telepać. Teraz się uspokoiło, ale tak dzisiaj zapowiadało cały dzień na burzę, więc żeby nas tu w środku nie zapała jakaś burza, żebyśmy tu nie utknęli, to już pójdziemy, odprowadzimy ich do boksu. Zaraz będą mieli kolację akurat, oni już sobie odpoczną.
O, znowu tak wieje. Tak coś się zrywa, więc niech oni sobie jeszcze chwilkę postoją, my w tym czasie akurat posprzątamy. Znaczy, jak oni się postępują, my w tym czasie posprzątamy, no ale już nie będziemy nic już nagrywać, więc bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Wyczekujcie, ponieważ w kolejnym już na pewno <laughs> przywiozę zestaw i postaram się Wam nagrać jakąś jazdę na Sonicę oraz no mamy sporo pomysłów na odcinki, jednak no teraz tak z czasem mieliśmy troszeczkę mniej, więc wiem, że te filmy były trochę rzadziej. O, patrzcie, przyszedł i mi dał dupkę. Drap, co tam gadasz? Masz drapać. I tak, więc wyczekujcie, na pewno wrócimy pod siodło powoli z Soniką. Nie będzie to nie wiadomo jaka jazda, przed nami też wielkie zmiany, bo będziemy też przeprowadzać się z końmi za miesiąc, więc do tego miesiąca będziecie widzieli jeszcze odcinki z tego miejsca, a więcej dowiecie się później, więc wyczekujcie, będą kolejne zmiany, będzie kolejny jakiś nowy content, coś nowego, więc zobaczycie, czy będzie fajnie, czy nie. Myślę, że zawsze będzie fajnie, więc to do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!